Lampa do Lexusa. Staruszek już. Lexus GS 300. To jest taki mój pomysł na realizację tej lampy, czyli imitacja lodu, która będzie przez cały tył, bo dochodzi blenda jeszcze, druga lampa, czyli prawdziwie lodowy, lodowy potwór zimny, który nie wybacza niczego, ponieważ no, auto będzie miało ponad 1000 koni, jest całkowicie zmieniane, także nie mogło się obyć bez zmiany oświetlenia. Oczywiście lampy w tej chwili wykonywane są już całkowicie w technologii LEDowej. Zarówno tyły, jak i przody będą całkowicie wszystkie funkcje oświetlenia wykonywały moduły LED.